Zasadził dziadek rzepkę w ogrodzie. Chodził tę rzepkę oglądać co dzień, lecz rzepka urosnąć nie chciała i wciąż była bardzo mała. Zawołał dziadek na pomoc babkę, która na rzepkę też miała chrapkę. Konewkę wody na rzepkę wylali, lecz rzepki zjeść nie zdołali. Zawołał dziadek na pomoc kotka, co siedział sobie koło płotka. Kotek popatrzył, mruknął miau, bo rzepki kotek nie chciał. Zawołał dziadek na pomoc pieska, co koło kotka sobie mieszka. Lecz piesek szczeknął głośno hau, bo on tylko kości chciał. Więc dziadek dalej siedział w ogrodzie i rzepkę oglądał co dzień, lecz rzepka wciąż była mała i taka w ziemi sobie została.